Cześć, witam was na kanale Gra na Kompa, ja jestem Pabellus, a to jest Depraved. I moi drodzy, <laughs> no, sporo rzeczy się wydarzyło, nagrałem odcinek z tych wydarzeń i niestety, ale nie wyszedł ten odcinek, po prostu coś się stało z nagraniem i nie działało, także muszę pokrótce nadrobić. Po pierwsze, tutaj wybudowały nam się chatki, jedna jeszcze się kończy budować. Brakuje nam metalowych części, więc musimy sobie je zamówić. A, jest zamówienie na nie. No dobra. No i w akcie zemsty, słuchajcie, pokonałem tu tych banditenów, tych bandziorów i to dosyć fajne było i szkoda, że się nie udało pokazać. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy kukurydzę, a tu mamy pszenicę. Dobra, fajnie. Zostały nam konie i teraz tak, musimy o te konie zadbać, moi kochani, dlatego że one zdechną. Gdzie są stajnie? Tutaj. Tu jest 20 na 20, tutaj też, więc przydałoby się dostawić. A, i tutaj nam się chatki budują. To też taka kolejna rzecz. Więc otwórzmy sobie... O, nie mogę się powstrzymać, słuchajcie, przy tej muzyce. Ona jest kapitalna. <laughs> Co możemy? Mamy coś nowego do zrobienia. Drewniany kościół i salon. O, salon. No, to ciekawe, ciekawe. I hotel. Hotel. Tutaj się nam hotel buduje. To kolejna rzecz. Tutaj nam się buduje latrynek, znaczy wychodek. I my stajnie to gdzieś moglibyśmy... Wiecie co? Może koło hotelu te stajnie. O, byłoby całkiem fajnie, bo jak ktoś do hotelu przyjedzie, to będzie mógł sobie zaparkować kunia, nie? A poza tym my mamy tutaj kilka kuni takich wolnych, że tak powiem. A, wilk. Wilk atakował. O kurczę. Tutaj mamy dwa konie, tutaj mamy... Ojej. To jest tak, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. No to nam... Aha, 15. No to na 16, to na 4 konie będziemy mieli <laughs> w tej nowej stajni miejsce tylko. No dobra. Dobra, co my tam potrzebujemy, słuchajcie. Przyspieszmy sobie może czas. Niech tutaj dostawca przywiezie nam te metalowe części, bo ja widzę, że cała budowa stoi. Kościół. Kościół jest dosyć potrzebny, więc gdzie by go umieścić? Ahaha, to jest bardzo dobre pytanie. Tutaj to może nie. Tam są dziki. Ale może... Nie no, koło wychodka? Trochę nie wypada. <laughs> Trochę nie wypada. Ale tutaj... Czemu by nie? Chociaż czekajcie, może tu. Da radę? Da radę, koło cmentarza. W sumie jest to dosyć takie miejsce normalne, nie? No i nie koło wychodka. <laughs> Tutaj postawimy. Niech się buduje, bardzo dobrze. I teraz tak.
Metalowe części. Jeszcze nie dowiózł ten dostawca. Co się z nim dzieje? O, jedzie, jedzie, słuchajcie, patrzmy tu. Dowieziesz części? Tak, dowiózł, 25 części metalowych. Dobra, jeszcze deski. Z deskami jest jakiś problem. 32 robotników, czekajcie, może by... Mamy 6000 na koncie, ale zarabiamy 282 dolary na godzinę. Spektakularna kwota to może nie jest. Ale to jest krawiec, to nie o to mi chodziło. Tutaj chciałem. Drwale, okej. A tu jest tartak. I tu jakaś dziewczyna pracuje. Proszę bardzo, dziewczyna stolarzem. No ładnie, ładnie. Jakoś mnie to nie dziwi. No dobrze, to teraz tak, zobaczmy, co tam słychać, bo tutaj, zobaczcie, tutaj na minimapie są takie żółte okręgi. Ja nie wiem, czy to dobrze widać, ale tutaj są Indianie. I oni w sumie mają to terytorium takie dosyć konkretne. Ja to się ogólnie zastanawiam nad tym, czy nie rozpocząć rozgrywki raz jeszcze, bo chyba żeśmy trochę kiepskie miejsce wybrali <laughs> jednak. <laughs> Ja nie chciałem marnować jakby tych pól zielonych, ale może jest tutaj jakiś sposób na to właśnie, żeby przynajmniej na tych zielonych polach albo przy zielonych polach stał ten nasz ratusz miejski. Tutaj jeszcze, o, jeszcze jedna wioska Indiańców. Ha, oni skubańcy nas podpalają, więc trzeba będzie coś z nimi zrobić. Nie wiem jeszcze co, ale coś na pewno z nimi zrobimy. Dobra, zobaczmy, jak tutaj wygląda sytuacja. Transport, logistyka. Tutaj możemy placówkę handlową utworzyć. Dzięki placówce handlowej możesz przewozić towary z punktu A do punktu B. Musisz mieć co najmniej dwie placówki handlowe, by zbudować szlak handlowy. Aha, ale to ja rozumiem, że to między dwoma naszymi miastami to musi być. Co tutaj się dzieje? Obszar, tak? Obszar ci trzeba zmienić. To zobaczmy, gdzie jakaś zwierzyna łowna jest. O, o. No, czyżbyśmy całą zwierzynę wystrzelali? Tutaj są jakieś dziki, proszę bardzo. Dasz radę, panie? Czy nie dasz rady? No nie musisz przez górę przechodzić. Widzę, że chyba... O, dobra. Kapnął się, o co chodzi. Dobrze, no to fajnie, tylko... No to czekajcie, to jeżeli tak, to my moglibyśmy zrobić sobie drugie miasto, powiedzmy, nie wiem, gdzieś. O, gdzieś tutaj.
Gdzieś tu są tereny zielone. No, tu jakbyśmy postawili ratusz, byłoby całkiem sympatycznie. Tu jest dzik, jelenie. Szukam czegoś agresywnego. Bizon. Znowu myślałem, że to niedźwiedź. Ale nie widzę, żeby jakieś wilki tu były, czy coś w tym stylu. No to jest całkiem dobra miejscowa. Zima, moi kochani, zima nastała. Proszę bardzo. A tu silos jeszcze nie zrobiony. Czy my w tym mamy coś? Nie. Czyli jak mam rozumieć, to całe nasze plony się zmarnowały. Ale to nic, to wynika po prostu z tego, że w tym pierwszym roku, w którym zaczęliśmy naszą przygodę, no niestety, ale nie mieliśmy jeszcze pól odblokowanych, więc no cóż mieliśmy robić? Nie dało rady. Co to jest? Drwal. Okej, on się tak dosyć mocno wypuszcza, słuchajcie, niepokoi mnie to. Tutaj jest trochę zwierzyny łownej. Nie wiem, czy opłacałoby się dostawić drugiego drwala, łowcę, myśliweczka, czy też zmienić temu obecnemu po prostu rejon polowań. No dobra. Hotel cały czas się buduje, teraz on jest w kolejce. Chaty stoją, więc dobrze. 48 pionierów mamy. Przydałoby się, moi kochani, czekajcie, skoro możemy salon postawić, to wiecie co? Jeszcze ten salon. Do miejscowości Pabelandia zbliża się rewolwerowiec. To tak, my go chcemy, panie. Zatrudniamy pana, bo straciliśmy trochę rewolwerowców. To jest to. Gdzieś się zapuściłem, nie wiem gdzie. To słuchajcie, wiecie co? Postawmy ten salon. A tutaj co możemy? O, piekarnia, słuchajcie, piekarnia, młyn, gorzelnia. No, to zrobimy, słuchajcie, tak. Tylko gdzie ten salon był? Jest, za $600, nie ma problemu. Mamy 11 tysięcy. Postawmy sobie tutaj salon koło wychodka. O, i to jest bardzo dobre miejsce dla salonu. <laughs> Koło wychodka. Akurat jak im się zachce, wiecie, puścić jakiegoś pawia z rozłożystym ogonem, no to będą mieli wychodek pod ręką. Pod nosem. <laughs> No dobrze, to teraz tak, salon nam się będzie budował, nie ma problemu. Natomiast tutaj ta gorzelnia. W gorzelni produkuje się alkohol z ziemniaków i wody. A my co tutaj zasadziliśmy? Kukurydza i pszenica. Aha, to nie mamy ziemniaków. Ale czekajcie, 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 bo to, że nie mamy, nie oznacza, że nie możemy mieć. Gdybyśmy kupili, tylko teraz pytanie brzmi. Tutaj będzie salon, to gorzelnie.
A tu się nie zmieści. Oj, miałem bardzo ambitny plan, ale spalił. No dobrze. Skoro tak, bo wiecie, można byłoby dla przykładu <clears throat> ziemniaki. No wodę mamy. Ziemniaki moglibyśmy kupować. A chciałem powiedzieć, że alkohol sprzedawać, ale czy to by się nam opłacało? Oto jest pytanie. Bo wodę to będziemy mieli. Mamy w nadmiarze wody 82 sztuki. To jest sporo. Bardziej martwi mnie, słuchajcie, mięso. Bo to mięsko to takie, przyznam szczerze, dosyć istotne jest. Gorzelnia. Gdzie się trzeba wcisnąć? W takim wypadku gdzie się trzeba wcisnąć? Może tu. Czekajcie, zmieścimy? Ha, nie zmieścimy. Ajajaj, no nic. To chyba trzeba tutaj jednak tę gorzelnię umieścić. Zróbmy to. Trudno. Niech i tak będzie. Proszę bardzo. Tu będzie gorzelnia. No i co? No i jak już to wszystko wybudujemy, słuchajcie, to wówczas będziemy zamawiali ziemniaki. No pięknie, zobaczcie, co się stało. Mieszkaniec twojego miasta Pabelandia załatwia się na ulicach. No po prostu, no sfajdał się, no naprawdę. Mało ma wychodków. Nie no. Cały czas, słuchajcie, czekam, aż tutaj te budynki nam się już skończą. Tutaj już się skończyła stajnia, skończył się hotel budować. Buduje się cały czas salon i buduje się, moi drodzy, gorzelnia. Oj, w miejscowości Pabelandia jest bardzo mało zasobu mięso. Dobra, to zamówimy w takim razie mięso. To jest dosyć istotna sprawa. Ponadto borykamy się, moi drodzy, z problemem grypy. Ale chyba tam lekarz zadziałał i nie widzę już żadnych ikonek. Więc jest w porządku. Taki trochę cięty ten odcinek jest, a to tylko i wyłącznie ze względu na to, że nie chcę, żebyście zbyt długo czekali, bo byście się wynudzili, więc jakieś takie najciekawsze rzeczy będę wam pokazywał. No dobrze. Okazuje się, słuchajcie, dwie kwestie. Potrzebujemy więcej domów. No i znowu mamy bandytenów. Znowu się tutaj osiedlili. No skubańcy, zerknijmy. O co tutaj chodzi? Za tego nic nie chcą. Za tego chcą 0, za tego $100. No, powiem tak. Jest ryzyko, jest zabawa, nie? Ale znowu byśmy zginęli. Ilu mamy uzbrojonych mieszkańców? A co temu dolega? Aha, to jest ten bezdomny. Okej.
Prosty dom, dom mieszkalny. Dobrze. Potrzebujemy w takim razie postawić więcej chat. Wyłączmy sobie tutaj ten podgląd. Tylko pytanie, bo my już tutaj praktycznie miejsca nie mamy, ale mamy 17 tysięcy, słuchajcie, i moglibyśmy poszerzyć nasze terytorium. Ile kosztuje? 10. No dobra, zróbmy to. Indianom oczywiście nie podoba się to, że poszerzyliśmy nasze granice, ale nam jak najbardziej to się podoba. Oj, aż trzem plemionom. Nie, niedobrze. To już jest dosyć ryzykowne. Okej, ci tutaj nas trochę przyblokowali swoimi granicami. To nic, to nic. Nie ma się czego obawiać. O! No, ten choruje na grypę. Ulala. Może trzeba będzie więcej lekarzy, słuchajcie, bo to tutaj ten nasz teren to już taki coraz, coraz większy jest. Postawmy więcej chat. Gdzie jest wejście? Tu jest wejście. Dobrze, dobrze, dobrze. Zróbmy tu jakieś małe przejście. Będzie raz, dwa, trzy. Powiedzmy koło salonu chyba też możemy, nie? Czemu by nie? Akurat będą mieli blisko do baru. Co po niektórzy lubią bary, jak w Workers and Resources, nie? O, jakiś subek wpadł. Nie wiem, kto zasubował, ale dzięki. Dobra, a tutaj może byśmy stację postawili, co? Stacja kolejowa. Czy damy radę tym razem? Tak, tym razem damy radę. Słuchajcie, akurat się wpasowała tak nawet fajnie. I bardzo fajnie. Bardzo dobrze znaczy się. <laughs> Dobra, postawmy. Kto to tu jedzie? Co to? Czekajcie, zapauzujmy. Bo może to Indianiec. Jakaś Hanska. Zobaczmy, co będzie robić, ale zaznaczmy sobie rewolwerowca. Na wszelki wypadek. Tak, to podpalacz. Podpalacz. Uwaga. No, nie mogę go kliknąć. Dobra, rewolwerowiec już biegnie. A tutaj straż pożarna, już, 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 proszę, na miejsce. W miejscowości Pabelandia zaatakowano mieszkańca. No, raczej to chyba na odwrót. W sumie zaatakowano dom, nie mieszkańca. Przydałoby się więcej Winchesterów. Dobrze, Indianiec chyba raczej nie ma szans, chociaż on łuk wyciągnął, słuchajcie. On wyciągnął łuk. Ci go tam z piąchy leją. Ten z łuku strzela. A co robi rewolwerowiec? No dobra, poradzili sobie, poradzili sobie. Dobrze, dobrze, nie ma problemu. Na całe szczęście. No widzicie, to jest chyba kara za to, że poszerzyliśmy nasze terytoria. Więc no co zdziałamy? No nic nie zdziałamy. Słuchajcie, bardzo dużo rzeczy w tym momencie musimy wybudować. Trzeba zamówić więcej części. Zostało nam 5000. O, i znowu ktoś się załatwił.
W miejscowości Pabelandia umarł mieszkaniec, należy go pochować na cmentarzu. No to jest grabarz od tego. A my zamówmy metalowe części, moi drodzy. I zamówmy tak ciut więcej. Mam nadzieję, że nie za dużo nas pociągną. No i dobra, to niech to się teraz wszystko wybuduje, a my będziemy mogli później kontynuować dalszą rozgrywkę. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Osoby niesubskrybujące kanału zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj oraz dzwoneczka, tak byście byli na bieżąco informowani o nowościach, które dodaję, oraz oczywiście o live'ach. W prawej części ekranu znajduje się lista osób wspierających kanał. Dzięki tym osobom kanał może nadal rozwijać się, za co serdecznie wam, moi kochani, dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.